No cześć, dzisiaj na tapetę biorę sobie zestaw LEGO Dragon Master. Jest to zestaw i seria castlowa. Numer katalogowy sześć tysięcy cztery. Zestaw nazywa się Kusza na wózku u nas. Zestaw został wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, więc już sporo przeszedł. Składa się z dwudziestu elementów i jednej minifigurki. Jak sami widzicie, minifigurka dość fajna. Jeżeli chodzi o samą konstrukcję, to taka dość prosta, kilka klocków. Mamy tutaj dwie tarcze z symbolem nietoperza, trzy kusze. Zestaw bardzo pocieszny, taki trochę odpowiednik dzisiejszych polibagów. Bardzo fajny dawca, jeżeli chodzi o broń, bo tanim kosztem szło dostać minifigurkę i trochę broni. Można było dozbroić swoich wojowników, których się miało. Zestaw, no, jak każdy z tamtego okresu, szybko się składało, niewiele elementów, bo tylko dwadzieścia. Do dzisiaj wszystko w nim działa, mimo tego, że cały czas jest bawiony. Klocki są cały czas rozbierane, składane na nowo. Nie doznał żadnych większych uszczerbków, co mnie cieszy. Jeżeli chodzi o samą minifigurkę, to standardowo, tak jak w tamtych czasach, nadruk z przodu. Jak sami widzicie, głowa pomalowana, oczy, wąsy, włosy. Brakuje jej trochę charakteru pierwszych figurek kastlowych. Nie wiem dlaczego, ale tamte były prościej wykonane. Jakieś takie inne wzory, ale jakieś tak bardziej przypadły mi do serca. No, zestaw na chwilę obecną kształtuje się w okolicach stu złotych. Można go znaleźć między innymi na AliExpressie, e, przepraszam, na Allegro. Na zagranicznych portalach nie patrzyłem. Co ciekawe, w Chinach nie ma podróbek tego zestawu. Nawet nie próbują go podrabiać. Nie wiem. Chyba im się to nie opłaca. No, zestaw bardzo fajny. Miło go wspominam. I polecam, jeżeli go ktoś jeszcze nie zakupił, to lepiej kupować, póki jeszcze są w miarę niskich cenach. Chociaż sto złotych to już jest dość sporo. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Hej!